Czym różni się tradycyjny system nauki jiu jitsu od Ecological Approach? Tradycyjnie trener pokazuje technikę, czyli gotowe rozwiązanie jakiegoś problemu. Później uczeń stara się powtórzyć to wiele razy na nieoporującym przeciwniku, a następnie próbuje zastosować tą technikę podczas zadaniówki lub walki. Ecological Approach to coś innego niż zwykłe zadaniówki. W tym podejściu trener nie podaje gotowych rozwiązań, ale stwarza odpowiednie środowisko, w którym ćwiczący dochodzi do rozwiązania sam. Głównym narzędziem są w tym przypadku gry zadaniowe, których celem jest ekspozycja ćwiczącego na bodźce zbliżone jak najbardziej do tych doświadczanych w walce. Trener projektuje zadaniówki tak, żeby poprzez stworzone ograniczenia student mógł nauczyć się taktyki w walce, a nie kopiował ruchów trenera.
Zawsze sobie tam robimy, pokazuję jakąś technikę, opcję i potem konkretne zadaniówki, tak jak ćwiczyliśmy na każdym treningu, ale dzisiaj nie będę Wam nic tam tłumaczył, tylko za pomocą zadaniówek będziemy uczyli się techniki. To jest takie dobre zastosowanie właśnie tego typu treningu, żeby efektywnie się uczyć. Myślę, że to jest najlepsza opcja, tak, ale też nie każdy to lubi, nie każdy jest do tego przygotowany, dlatego ja tam miksuję na treningach i robimy sobie trochę tego, trochę tego. Chcę też Wam pokazać z mojej strony, co ja tam stosuję, ale też chcę, żebyście Wy nie kopiowali jeden do jednego tego, co ja pokazuję, ale żebyście sobie pracowali z tej pozycji. Moim zadaniem będzie zdobyć lepszą pozycję, czyli ominąć jego kolano albo do środka, ustabilizować przynajmniej tutaj jego biodra, albo ominąć kolano w tą stronę, ustabilizować i skontrolować biodra z tej strony. Jeżeli złapię albo tą, albo tą pozycję, znowu jest zmiana ról. Czyli on ma jakby tylko za zadanie wrócić stopą, jedną czy drugą, wytrącić mnie z równowagi, żebym ja nie zdobył tej pozycji, cały czas tworzyć jakąś ramę, a moim zadaniem jest omijać tutaj jego kolano, tak? Bo to jest jakby główne zagrożenie w tej sytuacji, gdzie ja startuję z tej pozycji. Więc te kolano mi najbardziej przeszkadza. Jeżeli złapiecie sobie jakieś tam uchwyty, ok, z tych uchwytów pracujemy. Ale też ja mam ominąć jego kolano. Jeżeli ja poszedłem na przykład na tą stronę, to ja mam zdobyć na przykład taką pozycję, gdzie jego kolana są poza moim ciałem. Czyli jedno kolano jest tutaj przy samej ziemi, drugie kolano jest poza moim ciałem, nie jest na moim brzuchu na przykład albo na klacie. Bo jeżeli jest coś takiego, dalej walczymy. To jeszcze nie osiągnąłem swojego celu.
I w ten sposób uczymy się, jak stopniowo, tak, przechodzić tą gardę i na co zwracać uwagę. Bo można sobie to drillować, ale to jest mało efektywne. Najlepiej robić to w zadaniówkach, gdzie partner oporuje. Więc on próbuje coś zrobić. To nie jest tak, że on leży tylko i czeka, a ja sobie, przejdę na lewo, przejdę na prawo, tak? Bo w ten sposób też można sobie ćwiczyć, ale nie jest takie skuteczne, jeżeli on nie oporuje. A tutaj ja muszę uważać, żeby on na przykład nie wrzucił lassa, nie wrzucił jakiejś tu stopy, nie zrobił sobie dystansu, bo teraz już mam jakby przegraną pozycję z tego względu, że jakby się cofam o krok. Więc zobaczcie, teraz tak, mamy sobie tą pozycję i łapiemy uchwyty, specyficzne uchwyty po przekątnej. Dlaczego? No bo ja chcę jak najlepiej jego ciało kontrolować. Jeżeli będę miał uchwyty po tej samej stronie, to on zawsze może się skręcać. Jeżeli złapię po przekątnej, to wtedy mam lepszą kontrolę. Dodatkowo on tą nogą, na której nie siedzę, będzie zawsze próbował wracać, co nie? Te uchwyty pozwalają mi go troszeczkę przygnieść do maty i dzięki temu on nie może za bardzo tutaj bujać mnie. Jeżeli jego bark jest przyklejony, jego kolano jest przyklejone, to on ma ograniczoną mobilność. I o to mi chodzi. I z tej pozycji ja dalej pracuję sobie nad ominięciem jego kolan. To nie jest jeszcze ominięcie kolan. Dopiero jak na przykład wejdę sobie tu, przygniotę jego biodra, to dopiero stąd będę mógł przechodzić dalej, co nie? I teraz już idziemy troszeczkę dalej, czyli nie wystarczy już przygnieść jego biodra do maty, tylko już teraz próbujemy albo złapać go na przykład za głowę i za biodra i przygnieść go tutaj w takiej jakby pozycji bocznej, albo dostać się na drugą stronę, do środka. Nie? Tu ominąć jego kolana, złapać go w tej pozycji i może tutaj już zaczynać przejścia gdzieś do pozycji bocznej. Ale tak, żeby on nie wrócił kolanami, nie wrócił do gardy.
Możecie sobie też poćwiczyć troszeczkę dłużej tą pozycję tutaj. Jak on próbuje robić ramę, to zawsze też głową tutaj próbuję go męczyć. Jeżeli on kolanem wchodzi gdzieś tu do środka, tak, to ja też staram się odsuwać jego nogę, albo głową wchodzę, albo barkiem wchodzę do środka, więc sobie popracujcie też z tej pozycji. Ale osoba z dołu teraz może albo wrócić stopami, tak jak wcześniej, albo druga opcja, zerwać uchwyty. I teraz sobie poćwiczymy już troszeczkę dalej. I łapię te uchwyty i w momencie, gdy będę wchodził kolanem do środka, do knee slide'a, to on zaczyna walczyć. I on próbuje wrócić do gardy, a ja próbuję kontynuować pozycję. Więc on jeszcze nie walczy, jeszcze nie walczy, jeszcze nie walczy. I zobaczcie, jak moje kolano zaczyna wchodzić, to on teraz zaczyna robić ramę. I zaczyna mi blokować. Tak? I dopiero stąd zaczyna się walka. Jego celem będzie powrót do gardy. Albo wytrącenie mnie z równowagi, przetoczenie i tak dalej. Moim celem będzie ominąć jego kolana, dostać się do pozycji bocznej, albo do dosiadu, albo do półdosiadu, tak? Bo jeżeli na przykład wejdę tu, to też już kończymy, dalej już nie walczymy. Okay? Bo szkoda czasu, po prostu skupiamy się na konkretnym wycinku danej pozycji, danej techniki. Dobrze, i ostatnia akcja będzie w momencie, gdy ja zgniatam jego kolana razem i kładę się na jego biodra, tak? Moje kolano wchodzi sobie między jego nogi, kładę się na jego biodra i stąd sobie zaczynamy. Na razie jeszcze się do niego nie przyciągam, tutaj głową go nie odpycham, nic nie robię, żeby dać mu jeszcze jakieś szanse w tej pozycji, tak? Ale oczywiście docelowo albo wjeżdżam głową tutaj, tak? Albo wjeżdżam ręką tutaj, żeby go zablokować, nie?
Bo on będzie chciał mnie spychać, będzie chciał otwierać te nogi, będzie chciał podważać, tutaj będzie zahaczał, także ja nie mogę cofnąć. Więc moim zadaniem może być kontrola jego głowy, jego barków, tak? Ale też może jego bioder, jego kolan. Więc ja może też pójdę sobie od góry na jego kolano, zgniotę sobie te nogi, żeby móc cofnąć, tak, i przejść sobie na drugą stronę.